Więc witam w ostatnim odcinku z wyprawy rowerowej do Portugalii. Niestety, jak widać, nie jestem w Portugalii, jestem w Polsce i aktualnie nagrywam to w czasie, kiedy wrzucam te vlogi, czyli dzisiaj mamy luty 2025 rok. Wyprawa odbyła się między czerwcem a sierpniem 2022 roku, więc minęły już prawie 3 lata odkąd ta wyprawa się wydarzyła, ale tyle tych vlogów było, tyle tego nagrałem i tyle to wszystko zajęło, że prawie 2,5 roku trwało publikowanie tych treści na YouTube. Niestety doszło do pewnej przykrej sytuacji, w wyniku której straciłem swój materiał z Portugalii, ale no, jeśli chodzi o tą wyprawę, na szczęście zostały mi dwa odcinki do wrzucenia. Jeden to miała być już dojazd do Porto, a drugi to powrót do Polski. Więc to będzie ostatni odcinek. Natomiast co się stało z materiałem i co będzie dalej na tym kanale, opowiem w następnym filmie informacyjnym, który pojawi się wkrótce na kanale.
W 77. dzień podróży dotarłem do Porto i zakończyłem moją wyprawę. Pogoda się już poprawiła i udało mi się zwiedzić miasto. Jest to druga największa aglomeracja miejska w Portugalii, zaraz po Lizbonie. Zwiedziłem tu most Luisa I, który jest wizytówką Porto. Zajechałem także do dzielnicy Ribeira i zobaczyłem tutejsze zabytki. Miasto całkiem przyjemnie i ciekawie usytuowane nad rzeką Duero. Przejechałem w ten dzień 62 km. Po zwiedzeniu miasta pojechałem na plażę, aby spędzić tam noc. Tak wyglądała trasa, którą w ten dzień w sumie pokonałem. No i ostatni dzień to załatwianie kartonu do wylotu, taśmy i takich rzeczy, które są potrzebne, aby spakować rower do samolotu. Gdy wszystko ogarnąłem, spędziłem dzień na plaży, a następnie udałem się na lotnisko, gdzie się spakowałem, spędziłem noc i nad ranem wylatywałem do Budapesztu. Karton na lotnisko przetransportowałem tak naprawdę jadąc na rowerze, co nie było wcale takie proste, ale udało się tam zajechać bez konieczności brania taksówek. Gdy wylądowałem w Budapeszcie, udałem się w podróż do Polski. Postanowiłem pojechać pociągami i z racji na długi czas oczekiwania na pociąg bezpośredni do Katowic, postanowiłem sam sobie znaleźć połączenie. Co za tym idzie, najpierw z Budapesztu pojechałem węgierskim pociągiem do miasteczka przy granicy z Austrią i Słowacją. Następnie rowerem przejechałem 20 km i znalazłem się w centrum Bratysławy, czyli stolicy Słowacji. Z Bratysławy złapałem nocny pociąg do Żyliny.
Tam przesiadłem się ponownie już nad ranem na pociąg regionalny do Zwardonia, a potem z Zwardonia do Katowic kolejami śląskimi. Oznacza to, że jechałem w sumie 4 pociągami i granicę Węgier i Słowacji pokonałem na rowerze, ale dzięki temu cała operacja powrotu z Budapesztu wyszła całkiem tanio i nie musiałem czekać bardzo długo na połączenie bezpośrednie. No i na zakończenie całej wyprawy jeszcze parę statystyk. Tak wyglądała właśnie trasa w całości. Zajęło to 77 dni. Przejechałem 6135 km i na ten dystans składało się 429 godzin jazdy na rowerze. W tym dystansie pokonałem 58 tysięcy metrów przewyższeń i to wszystko przejeżdżając przez 13 państw, czyli rozpoczynając w Polsce, następnie Czechy, Niemcy, Austria, Liechtenstein, Szwajcaria, Włochy, Monako, Francja, Andora, Hiszpania, Gibraltar i Portugalia.
Więc to byłoby na tyle, jeśli chodzi o wyprawę rowerową z Polski do Portugalii. Była to właściwie moja druga najdłuższa wyprawa rowerowa. Troszeczkę dłuższa była wyprawa rowerowa do Włoch, ale to tylko dlatego, że do Włoch objechałem właściwie dookoła. Ta wyprawa była drugą najdłuższą, ale nie dużo krótszą. Czy zrobię jeszcze dłuższą wyprawę niż ta lub ta do Włoch? Nie wiem. Na obecny moment trudno mi powiedzieć. Tak, natomiast była to świetna przygoda. Bardzo dobrze wspominam tą wyprawę i cieszę się, że to się udało przyjechać tak, jak się udało. I cóż, jestem zadowolony z tego, co udało się zrobić. Zastanawiam się nad tym, czy może jeszcze nie zrobić z tej całej wyprawy, z tych materiałów, które posiadam, czyli właściwie z całych vlogów, które zmontowałem, nie stworzyć z tego wszystkiego jednego filmu, który będzie trwał godzinę i będzie przedstawiał miejsca, które odwiedziłem, które przejechałem w takim godzinnym filmie, ponieważ tych vlogów wyszło tak dużo, że no nie rozumiem, że nie każdemu chciałoby się to oglądać, a ktoś chciałby zobaczyć, jak to wyglądało i myślę, że można by to skomponować w godzinny materiał, może troszkę dłuższy i takie coś zrobić. Być może będę, jak wszystko zmontuję i nie będę miał co montować, to myślę, że coś takiego będę chciał zrobić z każdej mojej dłuższej wyprawy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Na dzisiaj to tyle i wkrótce filmik informacyjny o tym, co będzie się działo wkrótce na kanale. No i tyle. Na razie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.